Od zawiązania się komitywy między Trevorem Longinusem a gangsterem Kaito upłynęły dwa tygodnie. Przez ten czas nie działo się nic niezwykłego. Biznesmen zajmował się swoimi sprawami, zaś jego przyzwolenie, jakie spowodowało rozprzestrzenienie się narkotyków w klasie uprzywilejowanej, zaczynało działać. Coraz więcej osób ze środowiska Longinusa padało ofiarą nowej uciechy, która gwarantowała wyśmienite uczucie. Ewa Bronkowska zaraz na drugi dzień po uratowaniu od rychłej śmierci złożyła rezygnację z pracy. Trevor, zamiast ów dokument przyjąć, podarł go i zapewnił, że nie przeszkadza mu ów spisek, do którego się posunęła. Po czym zaproponował kontynuację pracy na tym samym stanowisku sekretarki. Kocie uszy niepewnie, ale zgodziły się. Najwyraźniej filantrop hołdował w ten sposób zasadzie: trzymaj swoich przyjaciół blisko, a wrogów jeszcze bliżej. Zresztą, po tym co dla niej zrobił, Ewa nie miała żadnego powodu, by pozostawać wobec niego nielojalna. Tak więc kontynuowała swoją pracę jako sekretarka, wyręczając Longinusa z nadmiernej papierologii. Tymczasem sam biznesmen coraz częściej myślał o swoim potomstwie, które dawno temu zdążyło już dorosnąć i mieć swoje dzieci. Dwóch synów i córka. Gdyby ktokolwiek miał zamiar opisać ową trójkę, posunąłby się na początku do opisu, jakimi urwisami byli, nim na dorosłe lata kompletnie upodlili się. Upodlili do tego stopnia, iż ich ojciec przestał ich odwiedzać. Pozałatwiał jednak całej trójce wygodne prace biurowe i pozostawił samym sobie. Wirgiliusz, najstarszy, bo mający czterdzieści dwa lata, cechował się niebywałą rozrzutnością pieniędzy i był uzależniony od hazardu. Teodozjusz, młodszy od swojego brata o dwa lata, cechował się niesamowitą i nieokreśloną nienawiścią w stosunku do swojego ojca. Miał silny kompleks mniejszości i w pogoni za bogactwem, które przewyższałoby zyski jego rodzica, popadł w długi, z których to Longinus w końcu go wyratował. Z nieudanego syna biznesmena pozostała tylko nienawiść powodowana faktem, iż Longinus był tak zapracowany, że nie zdążył dotrzeć do szpitala, gdzie była jego chora żona, nim umarła.
Osamotnienie po stracie matki i niewytłumaczalna chęć zemsty sprawiała, iż Teodozjusz był jak wściekły pies. Domagał się zadośćuczynienia, którego nigdy nie otrzymał. W głębi duszy pewnie po prostu chciał, by jego ojciec częściej poświęcał uwagę jemu i matce. Teodozjusz, pomimo wrogości w stosunku do ojca, dorobił się syna. Mianował go imieniem Alex, a było to dwadzieścia lat temu. Do tego czasu jego potomek okazał się być dwudziestojednoletnim geniuszem, jeżeli chodzi o informatykę. To dzięki niemu i jego figlarnej naturze poprzednia sekretarka Longinusa została zaszantażowana. Miało być to swoiste spoliczkowanie wymierzone w jego dziadka. Sam Alex jednak nie znał ojca swojego ojca. Widział go tylko raz, a i bez tego zarówno ojciec, jak i jego ciotka naopowiadali mu tylu anegdot o jego bezduszności, iż ten poczuł potrzebę wymierzenia sprawiedliwości. Było to dziecinne, ale stało się faktem. Zaszantażowana sekretarka, której brakowało funduszy na kalibrację protezy ręki i nogi, spoliczkowała, ale nie Longinusa, a Zenona Glimerlinka. Tego obrotu spraw Alex się nie spodziewał i niczym wylękniony królik schował się do nory, dokładnie zacierając po sobie ślady w internecie. Było to o tyle bardziej uzasadnione, iż pewnego dnia, zhakowawszy kamery w apartamentowcu Trevora, ów młodzik zobaczył przedstawicieli mafii Kato. Wizja dziadka Trevora Longinusa jako tyrana i dyktatora została jeszcze bardziej ucementowana w jego postrzeganiu rzeczywistości. To też postanowił nie kusić losu i pozostać w ukryciu. Wreszcie przychodzi nam poznać i samą femme fatale, Aleksandrę Longinus, która bez dwóch zdań okazała się być dewiantką seksualną, która, podobnie jak jej brat Teodozjusz, pałała do ojca urazą za jego nieobecność podczas ostatnich chwil, jakie dane im było spędzić z matką. To ona wpłynęła na swoją już dawną partnerkę Ewę Bronkowską w taki sposób, by ta podjęła stosowne działanie. To, co potem stało się z kuzynem Longinusa Oktawiuszem, było tego rezultatem. Sam Longinus nie był bez winy. Istotnie, nie miał i nie poświęcał zbyt dużo czasu swojemu potomstwu, pogrążony w nieustannym pędzie zarabiania. Jednak czynił to z konkretnych powodów. Chciał, by jego dzieci miały bardziej udane życie od niego, by nie musiały nigdy zastanawiać się, z czego zrezygnować, by móc wrzucić coś do garnka. By mogły wybierać, rozwijać się i pewnego dnia go zadziwić.
To jednak udało mu się tylko połowicznie. Faktycznie Trevor zapewnił im spokojne życie, jednak z czasem dostatek i bogactwo przerodziło się w chorobę. Patrzył, jak jego dzieci spadają w otchłań niewypałów i złych decyzji. Po wielu latach obserwacji, jak pieniądze wypaczają człowieka, Longinus postanowił zerwać z nimi kontakt w taki sposób, iż przestał ich odwiedzać. Miał swoją willę na skraju miasta Koth, która stała się na stałe jego domem. Tam mógł odpocząć od świadomości, iż nic pięknego z jego dzieci nie wyszło. Miał za złe sobie, że doprowadził się do takiej sytuacji. Czasu jednak nie mógł cofnąć. Spowodowało to w Longinusie chęć do sięgnięcia po nieśmiertelność. Chęć do wydłużenia swojego śmiertelnego życia do tego stopnia, by mógł mieć czas na naprawienie swoich błędów, nie ryzykując tym samym, iż jego biznes popadnie w ruinę. A to właśnie by się stało, gdyby spadek dostał się jego dzieciom. Koniec końców Trevor postanowił spisać swój testament, który mówił wyraźnie, iż wszelkie materialne dobro zostanie rozdysponowane pomiędzy dwadzieścia fundacji charytatywnych, które skupiały swoje działania na ratowaniu bezrobotnych miasta Koth i wykwalifikowanie ich w taki sposób, by ci mogli stać się na powrót zdatnymi do zatrudnienia pracownikami. Biuro Longinusa zdawało się być opustoszałe. Sekretarka o kocich uszach wkroczyła do pomieszczenia, niosąc kubek z gorącą kawą. Trevor odebrał naczynie i plik dokumentów. Przejrzał je pobieżnie i uśmiechnął się sam do siebie. Upił nieco czarnej, orzeźwiającej substancji, po czym spojrzał na hologram zegarka. Na ziemi dochodziła dwudziesta trzecia trzydzieści. No, pora już na mnie, powiedział, jakby sam do siebie. Było coś smutnego w jego sposobie mówienia i wysławiania się. Nieokreślona nuta smutku poprzedzona melancholijnym uczuciem, które powodowało, że Ewa denerwowała się. Nie była to jednak złość. Kocie uszy czuły nieopisany smutek do postaci tego człowieka u władzy. Miał wszystko, a jednak czegoś mu brakowało. Zupełnie jakby w miejscu serca znajdowała się czarna dziura. Był to obraz człowieka, który się poddał. Zaakceptował swoją śmiertelność i porzucił sen o wieczności.
Trevor obrócił się na krześle, wpatrując się w panoramę miasta Koth. W rękach miał plastikowy woreczek wypełniony skrystalizowanym narkotykiem, jaki dostał od Kaito Yamazakiego. Tylko tego brakowało, by na starość się uzależnił. Nie miał zamiaru brać do ust ani miligrama tego świństwa. Zatrzymał je przy sobie, gdyż były jak rycerska rękawica, która wzywała go do pojedynku. Nie miał zamiaru pozwolić mafii na rozprzestrzenianie tego narkotyku, ale nawet i bez tego trudno byłoby ją zniszczyć. Jedynie śmierć staruszka Yamazakiego była opcją, która była mu na rękę. Na rękę pod tym względem, że wprowadziłaby zamieszanie w szeregach mafii i pozwoliła na unicestwienie wynegocjowanego biznesu. W parę chwil po wypiciu zawartości kubka Trevor wyszedł ze swojego miejsca pracy i pojechał limuzyną do swojej willi, gdzie zjadł kolację i udał się na spoczynek. Następny dzień przywitał go fanfarami w postaci telewizora wyświetlającego strzelaninę w mieście Koth. Tłum bezrobotnych, którzy protestowali na ulicach, został przypadkowo ostrzelany przez członków mafii Kato, którzy walczyli między sobą. Powodem tego zachowania mogła być jedna rzecz. Staruszek Yamazaki zmarł, a pozostali członkowie poczęli walczyć o schedę po nim. Kiedy biznesmen zobaczył znajomą twarz gangstera Kaito, trzymającego się za krwawiące ramię i uciekającego przed oponentami, o mało nie wypuścił kanapki z rąk. W pierwszej chwili uczuł potrzebę udzielenia mu pomocy, jednak po ochłonięciu z emocji wykalkulował, iż lepiej będzie pozostawić te sprawy jemu samemu do rozwiązania. No i co robisz teraz, misiu o małym rozumku? Spytał Trevor, oglądając nagrania ze strzelaniny w wiadomościach. W głębi duszy czuł pewną satysfakcję z takiego, a nie innego obrotu spraw. Osłabiona i zdecentralizowana mafia będzie łatwiejsza do zduszenia, a narkotyk, nawet jeżeli będzie sprzedawany, to zostanie wykryty przez policję. A wtedy dochody z owego biznesu drastycznie spadną. Jedyne, co teraz Trevor musiał zrobić, to przekazać woreczek podejrzanej krystalicznej substancji organom ścigania i patrzeć, jak rozniecony płomień rebelii powoli się wypali, aż nie zostanie z niego popiół.
I tak też się stało. Longinus przekazał substancję policji. Nie było w tym czynie żadnej przedsiębiorczości. Członkowie mafii byli wykurzani ze swoich kryjówek, a skład chemiczny narkotyku, jaki przekazał policji Trevor, wystarczył, by pozamykać szlaki handlowe narkotykowych szmuglerów. Ostatecznie okazało się, że narkotyk nie zdołał dotrzeć do zbyt dużego grona odbiorców. Początkowo miał być sprzedawany jako lek na nerwicę, ale skomplikowane prawo obowiązujące na Marsie sprawiło, że lek nie spełniał pewnych norm, co bardzo opóźniło jego sprzedaż. Koniec końców Trevor nie zobaczył już gangstera Kaito, z którym miał wątpliwą przyjemność się poznać. Sam przestępca opuścił miasto Koth, zaszywając się w innym, mniej znanym kolonijnym mieście. Słuch o nim zaginął. Minął rok. Trevor świętował swoje siedemdziesiąte drugie urodziny. Na swoje dzieci nie mógł liczyć, więc cieszył się chociaż z tego, że pracownicy jego firmy byli w dobrym humorze. Szampan lał się strumieniami, a rozweselone twarze zatrudnionych śpiewały mu sto lat. Po tym uroczystym zakończeniu dnia, który wypadał w niedzielę, Trevor wyszedł ze swojego budynku na ulicę. Począł bezwiednie iść w nieznanym sobie kierunku. Był pijany. Miał już dzwonić po swojego szofera, gdy drogę zastąpiła mu sylwetka pewnego człowieka. Longinus uczuł potworny ból wwierający mu się w brzuch. Upadł na kwarcowy chodnik i począł łapczywie, niczym ryba, wdychać powietrze. Coś sterczało w jego brzuchu. Był to nóż. Trevor popatrzył w niemym przerażeniu, jak postać kuca przy nim. Świństwo zrobiłeś, Trevorze Longinus, że tak nas wystawiłeś, powiedział nieznajomy, a Longinus od razu rozpoznał w nim znanego gangstera. Zapewne Kaito Yamazaki miałby jeszcze niejedno zdanie do wypowiedzenia, gdyby nie fakt, że jeden z ochroniarzy jego budynku dostrzegł go. Gangster, widząc nadciągające posiłki, kopnął swoją ofiarę w brzuch, po czym uciekł, rozpływając się w mroku marsjańskiej nocy. Trevor trafił do szpitala.
Biznesmen leżał w łóżku szpitalnym, niecierpliwie przebierając palcami. Nie znosił szpitali. Nie tylko dlatego, że zmarła w nim jego żona. Nie cierpiał zapachu korytarzy i gadatliwych pielęgniarek. Absolutnie nic w miejscu, jakim był szpital, nie było po myśli Trevora. Nie pomagał też fakt, iż jego pracownicy wraz z sekretarką Ewą zrzucili się na pokaźny bukiet róż i pluszowego misia z kokardą, na której napisano „Wracaj szybko do zdrowia”. Jedzenie też pozostawiało wiele do życzenia, ale pod tym względem Longinus nie wybrzydzał. Nie spodziewał się już wizyty nikogo znajomego. Jakież było jego zdziwienie, gdy zobaczył wchodzącego do sali robota, którym był nie kto inny jak profesor Munchkin. Znowu się spotykamy, powiedział Blaszak, stając przy prawej krawędzi łóżka. W odpowiedzi nieco rozdrażniony Longinus przewrócił oczyma, po czym zaczął. Powinienem spytać, co pana do mnie sprowadza? Tak, to byłby dobry sposób na rozpoczęcie konwersacji. Nie jestem już zainteresowany nieśmiertelnością. O, to wielka szkoda, bo od naszej ostatniej rozmowy poczyniłem wiele postępów. Udało mi się zbudować nanoboty, które by podtrzymywały pańskie funkcje życiowe, ale skoro pan nie chce. Robot miał już wyjść, gdy jego czujniki wykryły, że ktoś trzyma go za lewe ramię. Był to rozmówca. Niech pan rozwinie myśl. Zażądał uprzejmie Longinus, puszczając metalową kończynę profesora. A jednak chęć nieśmiertelności jeszcze w panu do końca nie wygasła. Zamierza pan skorzystać z oferty wydłużenia życia o pięćdziesiąt lat? Nie musi mi pan tego powtarzać. Padłem ofiarą moich niedokończonych spraw. Z pańską pomocą być może będę mógł uzdrowić nie tylko moją rodzinę, ale i to miasto. To mówiąc, Longinus i profesor Munchkin uścisnęli sobie dłonie i oddali się rozmowie na bardziej przyziemne, zwyczajne tematy. Czas mijał. Odpowiednio opatrzona rana kłuta na brzuchu stosunkowo szybko się goiła. Ostatecznie, kiedy Longinus wyzdrowiał i został wypuszczony z odstraszających go czeluści szpitalnych, czuł się jak nowonarodzony. Przebył katarzis i mimo iż był świadom, że nie osiągnie nieśmiertelności, cieszył się, że kostucha go oszczędziła. Teraz jego nowym celem była naprawa miasta i relacji międzyludzkich. Relacji, które być może okażą się być cenniejsze niż sen o nieśmiertelności.
Koniec.